Gospodarstwo pasieczne Miodek, Grzegorz Jasina. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym nas Pan dzisiaj ugości? Co Pan prezentuje na swoim stoisku?
Miody z własnej pasieki, pyłek, lizaki propolisowe.
Miody z własnej pa- pasieki. Widzimy wielokwiatowy, malinowy, lipowy, nawłociowy. Proszę powiedzieć, czym one się różnią i jakie mają właściwości?
To znaczy róż, różnią się odmianą. Wożę pasieki na pożytki w jakim terminie.
Czyli to jest bardziej wędrowna pasieka.
Tak, jest to pasieka wędrowna, dwustopniowa pasieka podzielona na cztery mniejsze i pięćdziesiąt dodatkowych uli jest pasieką hodowlaną, z której miodu nie pozyskuję, tylko hoduję matki pszczele.
Co to znaczy, że to z kwiatów maliny?
Tak, z, maliny, z kwiatu maliny letniej. Mój tata jako pierwszy na Lubelszczyźnie odkrył ten pożytek, przeczytawszy literaturę i pod Kraśnikiem wiedział, że są duże plantacje maliny letniej, zaczął wozić i jest to dość mocno obfity pożytek.
Jakie ceny Pan ma tych miodów?
Od piętnastu do trzydziestu.
Malinowy miód. W jakiej cenie mamy?
dwadzieścia złotych.
A w dużym słoiku?
czterdzieści pięć.
Dobrze. Tu mamy miód z terenów leśnych. W dużym słoiku ile?
dwadzieścia. A w, du w, dużym, w dużym słoiku czterdzieści pięć.
W dużym, dużym. Ile kosztuje miód wrzosowy?
zero przecinek dziewięć kilograma kosztuje pięćdziesiąt, osiemdziesiąt złotych, a zero przecinek trzy kilograma trzydzieści złotych.
I tak wysoka cena, ponieważ on jest wyszukany, jak rozumiem, tak? Co wpływa na cenę miodu?
Wyszukany. Wrzosy spadź są takimi gatunkami miodu szlachetnymi.
Dlaczego?
No spa, spadź iglasta i wrzos. Wrzos dlatego, że jest bardzo trudnym i późnym pożytkiem do uzyskania. Tak jak na przykład malinę, rzepak, lipę, grykę mogę z ula uzyskać do trzydziestu kilo albo i więcej, a wrzosu jak uzyskam pięć kilo, to już jest bardzo dobrze. I to jest wyszu-, wyszukany miód i dodatkowo, żeby ten miód móc pozyskać, zakupiłem rozluźniacz do miodu wrzosowego z Norwegii. Norwegowie się specjalizują.
Co to znaczy rozluźniacz?
Miód wrzosowy jest jak galareta i żeby go z ramek pozyskać, to zakupiłem specjalne urządzenie z Norwegii, gdzie wkładam ramkę, rozluźnia się ten miód i dopiero mogę go odwirować.
To znaczy, że on się rozpuszcza, tak mówiąc po prostu.
Nie, rozluźnia. Są takie E, specy-, specjalne igły, tak, tak, tak.
Czyli zmienia tą konsystencję na bardziej taką płynną niż galaretkowatą, tak?
I wtedy mogę wziąć, e, wywirować. Miód spadziowy właśnie jest z miodem szlachetnym, dlatego że nie występuje co roku. Ostatni raz w Roztoczańskim Parku Narodowym wystąpiła dwa lata temu. W zeszłym roku nie było. I tak jak inne pożytki miody mogę zaprognozować, że będą kwitły od piątego maja do końca maja, tak jak na przykład rzepak, to spadzi nie, za-, nie można zaprognozować. Yy, mam stworzoną wagę pasieczną i tylko mogę ją monitorować.
Czy na co dzień pan bada miód?
E, badam miód. E, część miodu e, eksportuję, czyli wysyłam, dobrze mówię? E, do Arabii Saudyjskiej, do Japonii, więc mój miód jest badany.
Dobrze, widzimy też tak, polski miód o właściwościach miodu manuka z polskiej pasieki. Tu przed chwilą sąsiad nam mówił, że miód manuka w Polsce jest trudno dostępny, a raczej w ogóle to nie jest nasza strefa klimatyczna.
Znaczy jest, jest dostępny, tylko że e, miód manuka, on ma właściwości jako miód, e, tylko po prostu został e, dość mocno e, wyreklamowany. I na dzień dzisiejszy to jest tak, więcej miodu manuka się sprzedaje, jak się produkuje.
Ale gdzie go pozyskać?
W sklepie, w sklepach internetowych.
Czyli pan kupuje?
Nie, ja nie kupuję i nie sprzedaję miodu manuka, e, ale tu jest e, pani doktor Jasicka z Opola, przebadała miód z Nawłoci, e, porównała z właściwościami miodu manuka i badania jednoznacznie
No ale tu mamy promocję. Rozumiem? Aha, i, z... i nasz nawłociowy miód wskazują te same właściwości, tak?
jest lepszy.
Co pan myśli na temat miodów importowanych do nas, do Polski z innych krajów? Węgry, Rumunia, e, Ukraina.
E, na temat jakości się nie wypowiadam, e, choć e, pod kątem ceny psują nam rynek cenowo.
Dlaczego?
E, dlatego, że ja, żeby wyprodukować kilogram miodu, to koszt wyprodukowania kilograma miodu kształtuje się około trzydziestu do trzydziestu pięciu złotych na dzień dzisiejszy.
I co na to wpływa?
E, opłata pracowników, e, opłata sprzętu, amortyzacja sprzętu, paliwo, e, przechowywanie.
A jak to wygląda w Rumunii bądź w Ukrainie?
E, no tam jest tania siła robocza. I, i na internecie można, ogłaszają się, że e, sprzedadzą minimum dwieście kilo miodu, e, przykładowo lipowego z Ukrainy za dwanaście złotych.
Czyli możemy powiedzieć, że
I są pszczelarze.
dwanaście złotych to możliwe?
Tak. Tylko teraz pytanie jakość. I są pszczelarze, którzy kupują i e, sprzedają po dwadzieścia pięć. Dlatego psują rynek, że jak ja jeżdżę po kiermaszach i stoję i muszę mieć takie ceny, no bo też mam rodzinę na e, utrzymaniu, a obok stanie pszczelarz, że tak powiem, i będzie po dwadzieścia pięć sprzedawał, to ja nie sprzedaję nic, a pszczelarz sprzedaje tamten.
No tak, ale tutaj...
Swego czasu było tak, że miód z Chin, e, wiem, że ci e, duży handlowcy po dwa pięćdziesiąt kupowali.
A właśnie, miód z Chin. No bo jednak ten miód z Chin, no widzi się czasami w sklepie etykietę y, miód pochodzenia y, z Unii Europejskiej i spoza.
I spoza.
Czyli co, możemy, możemy myśleć, że to jest miód z Chin?
Czyli to jest miód z Chin. Miód z Chin, miód z Ukrainy. Ale Ukraina te, ale z krajów trzecich, czyli krajów, które nie są w Unii.
No ale y, załóżmy y, spoza Unii. Y, Ukraina to podobne strefy jednak klimatyczne. Chiny nie. Należy bać się tego miodu chińskiego?
To znaczy w Lublinie był przypadek, jeden pszczelarz tu z Zamojskim e, zaryzykował, e, dobrze zarobił, ale jak w Lublinie wstawił do marketu, ludzie zaczęli ślepnąć, bo zawierał chloramfenikol i inne związki chemiczne.
Czyli ten miód może zawierać związki.
I za, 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 zaczęli ślepnąć i jak zaczęli mu kary nakładać, to on, żona, a później dzieci, bo to przechodziły te kary na pokolenia, popełnili samobójstwo.
I tutaj postawimy kropkę. Bardzo dziękujemy za wywiad. Życzymy wielu sukcesów, owocnej sprzedaży i wszystkiego dobrego.